Przepraszam, panie przewodniczący, jest tu dosyć ciasno, ciepło. Ja mógłbym chociaż zaproponować tym gościom coś do picia, no bo ta tak przy naszym stole jest kawa, a tam...
Nie, nie, dziękuję, już nam proponowali. Już nam proponowali, nie dziękujemy.
Nie, nie, no proszę tutaj się czuć swobodnie, także przecież wszyscy, wszyscy jesteśmy z jednej gminy, z jednych tutaj rejonów, wszyscy się znamy, także nie jest tematem. Proszę bardzo.
Coś oni tam napić.
Witam Państwa, moje nazwisko Skrzypek Piotr, jestem mieszkańcem ulicy Podgórze. Na wstępie chciałbym podziękować Panu Przewodniczącemu za wniesienie autopoprawki do planu sesji i udzielenie nam głosu. Sprawa w naszym przekonaniu jest bardzo istotna. Chodzi tutaj o bardzo znaczącą inwestycję, jaką ma być biogazownia, a konkretnie chodzi nam o lokalizację tejże biogazowni. Na wstępie chcielibyśmy się odnieść do artykułu, jaki został zamieszczony na łamach na stronie internetowej gminy Pakosław. Miało to miejsce we wtorek, dwudziestego ósmego maja. Artykuł autorstwa pana wójta. W naszym przekonaniu artykuł ten w wielu fragmentach jest przekłamany, wręcz zaistniała tutaj manipulacja informacją. Pozwolę sobie zacytować pierwsze zdanie tegoż artykułu. Podpisy złożone przez niektórych rolników z Pakosławia pod protestem przeciwko budowie biogazowni. Otóż, proszę Państwa, nasza petycja, treść jej była zgoła odmienna. My niżej podpisani, petycja mieszkańców ulicy Podgórze i ulicy Leśnej przeciwko lokalizacji planowanej budowy biogazowni. Jeszcze raz zaznaczam, nie jesteśmy przeciwnikami biogazowni instalacji jako takiej. Jednak, jak Państwo zobaczycie w następnych punktach, zargumentujemy nasze postulaty i potwierdzimy tezę, że lokalizacja jest błędem, wręcz bardzo niekorzystnym rozwiązaniem i nieprzemyślanym.